Siemaneczko, z tej strony Lukas, witam was w nowym odcinku na kanale z G cztery. Dzisiaj potestujemy sobie kolejną skrzynię e, z Best Of. E, Będzie to skrzynka Expensive za trzydzieści dwa złote. E, W tej skrzynce mamy takie skiny jak na przykład fajne skiny do Akacza, Redline, Empress, Aquamarine Revenge. Mamy też na przykład A W P Redline, którą też posiadam i wygląda fajnie. Jest to dość stary skin, ale no ma w sobie jeszcze coś, tak samo jak Akacz. To są dość stare skinki, ale mają w sobie te dusze. E, najdroższy skin to jest ten e, Deagle e, Cobalt Disruptor. E, fajny, może go trafimy, szansa jest e, raczej niska, ale wszystko się może zdarzyć. E, poza innymi skinami także są też fajne typu tutaj P dwieście pięćdziesiąt. E, tutaj mamy na przykład Franklina, mamy U S P Neonir, na którego ma aż dziesięć procent. E, to jest ciekawe. E, raczej będziemy właśnie celowali w tego skina, tutaj w tą A W P, w tą A W P. E, tutaj byśmy nie chcieli trafić tych skinów, raczej wszystkich z tej półki. E, także chyba zamysł tej skrzynki to trafianie, e, tego U S P K i tych dwóch, dwóch A W P, e, bo jednak one dają całkiem ładny profit i jest całkiem spora szansa na nie, także, e, mam nadzieję, że będziemy je trafiać w dzisiejszym odcinku. Oczywiście z moim kodem promocyjnym Lukas macie pięć procent bonusu do wpłaty, e, i skrzynkę Milspec na start. E, otworzymy sobie też dzienny bonus, zobaczymy, co dzisiaj nam tutaj wyleci z niego. E, a wyleci U S P Check Engine. O, to ciekawe, może jeszcze nam <laughs> wylecieć, e, ze skrzynki, e, za wbijanie poziomów też U S P Check Engine, byśmy mieli tak to dwa. E, tutaj oczywiście jest gorszy stan, bo Battle Scarred, ale coś czuję, że też wyleci i będziemy mieli dwa U S P-ki Check Engine. No i nie myliłem się, chociaż tutaj obok jeszcze była ta M K za trzysta sześćdziesiąt złotych, ale no niestety, e, nie tym razem. Także mamy dwa U S P Check Engine, e, sprzedamy je sobie oczywiście. E, no i co, przejdźmy do samej skrzynki. Jeszcze wspomnę oczywiście o tym, że jest nadal event, także jakbyście wpłacali, e, coś z moim kodzikiem, dajcie mi znać. E, macie wiele metod płatności, e, i oczywiście dostajecie też tą walutę eventową, którą możecie sobie fajnie wydać tutaj na skrzyneczki, e, od pięciuset do dziesięciu tysięcy, a jak macie troszeczkę więcej, e, kryształków, bo wpłaciliście więcej, to możecie sobie na przykład otworzyć taką skrzynkę za, e, sześćdziesiąt tysięcy na przykład i możecie tutaj trafić sobie też Akacza Redline bez problemu, także spoko. E, no cóż, jeszcze jest ranking, także też możecie sobie tutaj wbić. Jak widzicie, no za pierwsze miejsce jest Butterfly warty osiem tysięcy, no ale tutaj widzę, że, y, Jasiora leci po to całkiem mocno, bo jednak tutaj od chłopaków odjeżdża. Także spoko, spoko, spoko. dwadzieścia sześć dni i po tym upływie czasu te skiny trafiają do nich, także jakbyście coś też płacili sobie na ranking, yy, sprawdźcie, czy wam się to w ogóle opłaca. No i oczywiście, wiecie, śmiało, yy, polecam.
Jak widzicie, są też nowe skrzynie e, twórców. Szybko sobie je przejrzymy, nie będziemy ich dzisiaj testować. E, jest Grandy, jest Thomas, jest Fatek, Arcadio, Denis i Volt. E, te skrzynki oczywiście będziemy otwierać, ale e, no nie dzisiaj, nie dzisiaj, bo dzisiaj zajmujemy się skrzyneczką Expensive za trzydzieści dwa złote, także może otworzymy sobie trzy, żeby tak e, stówkę na jedno otwarcie wydawać. No i nam nie wypada niestety, wypada nam Zetka. Czyli równie dobrze zamiast tych Zetek mogło nam wypaść te U S P. A wtedy sytuacja by była zgoła inna. No ale okej, otwórzmy sobie jeszcze raz i mamy Redline'a. Ej. Redline to jest tylko jedna czwarta procenta. Wow. No to akurat tam siadło. To nam siadło. Aż jestem w szoku, że szybciej nam siadł właśnie Redline niż właśnie U S P czy A W P, które siadają teraz, więc mamy całkiem fajny proficik. pięćdziesiąt złotych ponad, fajnie. Mm, no i co, lecimy dalej. Za ciosem, jednak tylko teraz tutaj Famas, który dwadzieścia jeden złotych chyba kosztuje. Jednak nie, tylko dychę. Cóż, jeden z tańszych czerwonych skinów yy, nie może być po prostu drogi. Yy, ale za to mamy Elite Builda i mamy znowu U S P K. Czyli mamy znowu ponad pięć dych profitu. Czyli w sumie wszedłem już aktualnie po tych złych opening otwarciach na zero. No tak, wyszliśmy na zero. To spróbujmy cztery skrzynki i przejdźmy sobie na bitwę. Wydaje mi się, że bitwa będzie spoko. Bitwy, bitwy mogą bardzo ładnie oddawać. Jak każdemu będzie dropić na przykład taka A W P, czy ten U S P K. No i na koniec oczywiście przeważy, na przykład tam jakiś skin jeden, no to i tak by było super. Ten nam wypada tylko A W P, a mi tak mieliśmy dziewięćdziesiąt złotych. Także nie aż taka duża strata. Także to może być ciekawe w sumie, bitewki na tą skrzynkę. Także ja bym zrobił takie pięć. Eee, przywołajmy sobie oczywiście boty. No i sprawdźmy, komu co poleci. Mm, bonusik. Bonusik, jaki możemy tutaj dostać, to jest e, agent za trzydzieści złotych, bitwa za sto sześćdziesiąt. No całkiem spoko, ale wydaje mi się, że od dwustu już są lepsze bonusy. Można to w sumie łatwo sprawdzić. No i pierwszy skin dla nas mamy U S P K. <laughs> Mamy znowu U S P K, tutaj Henry trafia e, teraz A W P. Także trzeba się zacząć powoli bać, no chyba że trafiamy teraz też A W P. Okej. No przewaga jest spora. I teraz Henry musi trafić w tej skrzynce ostatniej naprawdę coś drugiego. I nie trafia. I jeszcze Crusher na dobitkę nam tutaj, na podbicie Yy, trafia Neonira U S P K i mamy cztery stówki, yy, z bitwy za sto sześćdziesiąt, także całkiem, całkiem fajny profit. Nie powiem, że nie. Dobra, sprawdźmy, zróbmy sześć skrzynek, sto dziewięćdziesiąt dwa i zobaczmy, czy bonus to dalej będzie agent za trzydzieści. Tak. Ok, i teraz zrobimy sobie jeszcze kolejną bitwę po tej i dodamy jeszcze trzydzieści dwa złote i zobaczymy, yy, czy tak jak mówiłem jest, że od tych dwustu złotych za bitwę ten bonus teraz wzrośnie. Czy dopiero będzie na przykład od trzystu, bo od trzystu to jestem pewien, że już jest inny. Yy, jednak jestem też ciekawy tych dwustu. Czy, czy to już ma znaczenie? Czy to już ma znaczenie, że troszeczkę zwaliłem, nie dodając, y, jakiejś skrzynki za osiem złotych. Okej, Crusher tutaj dropi już dwa U S P-ki, ale my wydropiliśmy jednego, także jesteśmy blisko niego. Tutaj teraz Akasz dla niego. To tylko dwadzieścia trzy złote, ale jednak ciągle się oddala od nas. Mm, my znowu trafiamy M P pięć. Hmm. No i jeszcze ta A W P. No i teraz my jesteśmy w takiej sytuacji, w jakiej był poprzednio bot, że musimy trafić coś dobrego i nie trafiamy. No i ciekawe. czterysta osiemdziesiąt dziewięć złotych, jedna skrzynka więcej. Też dość fajny profit. Agent nam przeleciał. Yy, szkoda. Ale nie miałem najmniejszych, yy, najmniejszej kwoty. Yy, tutaj Jerry miał mniej. No i zobaczmy. Tak, widzicie, od dwustu, ej, to jest fajne, że od dwustu możecie już nawet trafić, jak przegracie skina za stówę. No przecież to jakby byście mieli zwrot pięćdziesiąt procent bitwy. Nice, fajne. I to się zdarza, bo pamiętam, że byłem świadkiem, jak w drogiej bitwie, a to już takiej droższej, z bonusu wyleciała komuś kosa. Bo tak, też jest, y, przy tych już droższych bitwach, y, skinem pocieszenia na przykład kosa. Także spoko. Niezły temacik. Y, tak samo jak niezły temacik ma tutaj Arnold, który trafia już drugiego U S P K. A u nas niestety lipa. I to naprawdę lipa, bo nie trafiliśmy nic droższego niż pięć złotych, ale mamy Akacza The Empress, który też jest raczej rzadki. Jeszcze rzadszy niż Redline. Także ja jestem szczęśliwy, ale czy my to wygramy? Raczej nie. Gdyby nie trafił tej A W P, to by było super. To by była wygrana na sto procent. No ale niestety trafił i w ostatniej skrzynce mnie wyprzedził, także sadek. No niestety, dostajemy digielka. Sprzedajmy sobie te skiny, cztery stówki. No, jesteśmy blisko stanu z początku odcinka, ale jednak przydałoby się coś jeszcze wygrać na koniec. E, mogłem zrobić sobie na czterech, ale już dobra. Jak leci na trzech, to lecimy na trzech. I zobaczmy. Jest Ryan i jest Henry. Okej.
A i tak jestem zadowolony z tego, że nam wyleciał ten Empress. O, A W P. Dob-, dobry start. To początki są ważne. Wiadomo, że koniec jest najważniejszy, ale początki też są ważne. A dwie A W P na początek to bym powiedział, że to całkiem zacny początek. Chociaż też to Henry depcze mi po piętach. Dosłownie. Chociaż teraz oboje nic nie trafiliśmy. Dobrze. Okej. Na razie bitwa zwolniła z tego, co widzę. I dobrze w sumie. Nemesis dwadzieścia pięć. Tutaj teraz. Yy, Okej, czyli <laughs> jesteśmy blisko siebie teraz. Okej, spoko. No i Ryan. Cicha, cicha woda. Naprawdę. Ryan, cicha woda, brzegi rwie. On to wygrał. Ty mi, on na koniec miał trz-, trzy razy trafił tego U S P K. I siedem stówek. Pyk. Tak po prostu dla niego. No dobra. Nie możemy tak skończyć. Nie zmieniamy ilości skrzynek, ale zmieniamy na czterech. I to jest ostatnia bitwa w dzisiejszym odcinku. I po tej bitwie kończymy ten materiał. Eee, no i co? Możecie stawić łapeczkę w górę oczywiście. Napisać jakiś fajny komentarz. Eee, I oczywiście zapraszam was na kolejne odcinki. No i oczywiście zobaczmy, jak ta bitwa przebiegnie, bo na razie jest średnio. Hmm, hmm, hmm. Akacz. Akacz mi wyleciał. W sumie wyleciało mi to samo co Arnoldowi. No tylko, że Arnold teraz trafił A W P, a ja nie. W ogóle ja nic nie trafiam. Okej, jest A W P. Jednak to jest dopiero początek. Jak ja tutaj wrócę do tej bitwy, to muszę trafić. Oj, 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 oj. Najlepszy traf dzisiaj. Na koniec. Pokazał się. Pokazała się ta A W P. Za dwie stówy, ale niestety nie dla mnie. No i bot chat. No bo, bo, bo to jest bot chat, no kurde. Tysiąc. Kafel zgarnięty. To jak na cztery osoby za tyle y, bitwa, to tak powinno być całkiem w początku. E, no cóż. Fajnie sobie zgarnął, nie powiem, że nie. No i co, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Stawcie łapkę w górę, subika oraz komentarz. Widzimy się w następnym odcineczku. Cześć!